Czerwoną i żółtą. I teraz tak, w szesnastym wieku majątek przejęła rodzina von Hondorf. Później w wyniku tak koligacji małżeństw rodzina von Polenz, e, bardzo taka rodzina zacna i znana w Prusach, Polencowie. Oni bardziej właśnie mieszkali w okolicach Kisielic Łęgowa, te rejony, tak, Polencowie. E, biskup, właśnie to jest szesnasty siedemnasty wiek, e, biskup sambijski Polenz to był pierwszy biskup e, katolicki jak gdyby, który wygłosił kazanie w Królewcu w duchu ewangel- e, religii ewangelickiej, czyli w duchu nauk Lutra. To był szok w Królewcu. Wychodzi biskup i szesnasty wiek, nie początek, czyli tam już Luter, wojny chłopskie w Niemczech. E, dopiero tak Prusy przyjmowały jak gdyby sekularyzację, tak? Przechodziły na e, luteranizm i to był tak pierwszy biskup sambijski, który właśnie powiedział kazanie, w kazanie w duchu luterańskim. Polenz. I właśnie tak rodzina powoli tak te terytoria przejmowała, poszczególne majątki, czyli Hondorfowie, potem Polencowie przejęli w wyniku koligacji. Dalej rodzina Schack von Wittenau. E, oni, oni mieli też majątki między innymi w Stążkach i Kaczmowie i Balewie. To już była ta generalicja pruska podczas zaborów. Nie? To były osoby tak bardzo wysoko postawione w Prusach, generał wojsk pruskich między innymi von Wittenau. Też to właśnie zarządzali. I później przechodziła w Hondorfowie, Polencowie, Schack von Wittenau. I ostatnim właścicielem tego majątku do drugiej, wo- drugiej wojny to była rodzina von Flotfel. To już byli baronowie. Tak, von Flotfel. Znamy z historii, z historii zaborów tak zwaną Noc Paskiewiczowską i Noc Flotfelowską. I teraz tak, Paskiewicz to właśnie był zarządca jak gdyby tej prowincji tutaj zaborów rosyjskiego, tak? I on jak gdyby tutaj narzu- narzucał e, Polsce tak rząd carski, tak? Czyli cenzura, godzina policyjna, tak? Oczywiście inwigilowanie i tak dalej. A z kolei to, to właśnie był najczarniejszy okres zaboru właśnie rosyjskiego, a z kolei tak Flotfel to był właśnie gubernator właściwie prowincji poznańskiej, zamienia właśnie króla Prus.
Paskiewicz był chyba w tym przedstawiony. Wraca, nie?
I on z kolei tak germanizował tutaj terytorium Wielkopolski. I to jest ta rodzina Flotfel, która właśnie miała ten majątek do końca drugiej wojny. Tak, baronowa von Flotfel to oddała go już uciekając na zachód, tak, przed Armią Czerwoną.
Mhm.
W tym miejscu. No i potem tak majątek to był P G R, widzimy tak kolorystyka wnętrza, co też oddaje, taka bardzo jest biurowa. I później majątek już niszczał, tak, został zostawiony swojemu
Agencja.
Tam jest, tam jest bocian.
losowi i demontowano poszczególne elementy.
Właśnie patrz, to jest bocian.
Robię zdjęcie z bliska.
Dobrze mówię, nie? Jest do góry trzymający zatartą łapę. Trzeba będzie sprawdzić dokładnie.
To nie jakieś pruskie, pruskiego urzędnika ewentualnie nie miałem takiego.
Tak.
No to nie dokładnie do góry.
Ja
To jest bocian pod czapla. Trzeba będzie szukać właśnie tablicy pruskiej. Dokładnie przy tej służb, ale mówię, to sama cegiełka, nie?
Königliche Preuß Major.
Tablicowanie.
Czyli königliche, czyli gdyby królewski, tak? Prus, Prus królewski, tak, major Prus, gdyby w tym sensie. Marson Fotwell. Urodził się tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Jest, jest gwiazdka jeszcze, nie? Symbol urodzin. I krzyżyk zmarł dwudziestego drugiego august czy sierpień tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok.
Mhm.
Jakaś jest, jakaś sentencja drugiego listu do Koryntian. Tu jest. Werset z Biblii. Drugi Koryntian. O, to już tego nie przetłumaczę, bo to jakiś już język biblijny. Czekamy na resztę. Jest opowiadane.
Wiatrak dziewiętnastowieczny, typ holenderski. Zresztą tak dawniej po Wiśle to była też kraina wiatraków. Mamy teraz tylko pozostałości wiatraka właśnie Alkamata. Dalej w Budziszach widziałem na Elbląg Strzgonia. Też właśnie podobny komin. A z kolei to pamiętamy jeszcze, że na przykład u nas w Sztumie stały właściwie na terenie miasta prawie trzy wiatraki. Mówię prawie, bo jeden stał tak na Parkowym, nie? To wiemy. Potężny wiatrak. Żarna jeszcze leżą na osiedlu, to wiemy, nie? Tam, gdzie jest e, osiedle parkowe, są garaże, jest taki śmietnik i jest kosz Caritasu. Obok właśnie leżą pokładane żarna, jedno na drugim. Drugi wiatrak stał na osiedlu na wzgórzu. Na pewno, bo jest ta mapa właśnie lat trzydziestych. A trzeci z kolei stał, jak się jedzie na Sztumską Wieś. Jedziemy na rondzie, na Kwidzyn, tak? Mijamy budynki, tam stał, jest wzgórze i tam stał kolejny wiatrak. Jest, jedna, jest jedno zdjęcie Sztumu z przedwojenne jeszcze, jest właśnie z osiedla parkowego, na Sztum. I właśnie z tyłu widać potężny komin wiatraka. Tam stał. Aktualnie nie ma to już nic po nim. Patrzyliśmy kiedyś, już nie ma żadnej, żadnej pozostałości, czyli żarna. Po drugiej stronie na tym wzgórzu kolejnym, tam po drugiej stronie drogi, tak, jest też kolejne wzgórze i tam stał wiatrak, jeszcze jeden, ale już ten drewniany koźlak.
Mhm. Tak jak w Białej Górze.
Czyli taka konstrukcja, tak, konstrukcja drewniana, jak w Górze układana rączka, zdemontowany, tak, to gdy można było ustawiać w zależności od kierunku wiatru.
Mhm. A w którym miejscu stał w Białej Górze dokładnie?
Ale dokładnie tak nam gdzie pan Warunek ma swoje gospodarstwo i zaraz za tymi budynkami przy skarpie.
Mhm.
Tam stał, jeszcze on go zdemontował.
Zostało się po nim. No tak samo mówię, po drugiej stronie jeszcze stał też koźlak. Też stoi taki wiatrak, ten sam typ. I tam, i tam e, pewna rodzina, taka kulturalna, e, ten wiatrak przejęła i zrobiła tam wieczne spotkania w wiatraku i są koncerty różnych artystów. Właśnie poezji śpiewanej, tam Czerwony Tulipan, S D M między innymi. I to wygląda tak, że jest też, powiem, to jest miejsce, miejsce jeszcze bardziej odległe od drogi głównej, to trzeba jechać gdzieś tam pola, po wioskach krążyć. I jest tak, że wchodzi się do wiatraka, jest mała scenka, nieduża, kameralna, artyści grają muzyczkę, jest tam piwko, ławeczki i z kolei jest tak, są jeszcze ławki na zewnątrz i jest na wiatraku powieszony telebim. To jest tam las, łąka, jest tam piwko, kiełbaska, ognisko, ludzie sobie siedzą, słuchają muzyczki, jest telebim z koncertem tutaj w środku i to funkcjonuje. Tam jest co roku w sezonie wakacyjnym są imprezy, koncerty, jakieś tam wystawy. Także to miejsce jest też idealne, bo jest przy drodze głównej. By to wykorzystać kiedyś, jakiś mały lokalik. Zrobić jeszcze piętro na przykład. Że miejsce, miejsce jest, ma, ma swój potencjał. Postawione na terytorium Prus, Pomorza Gdańskiego, ponad sto dwadzieścia zamków, tak? Ten był jeden z trzech, ten był jeden z trzech najważniejszych dzierzgońskich. Dlaczego? Był Malbork, tak? Wiadomo, stolica. Tam mieszkał tak do wielki mistrz zakonu, Krzyżacki, wielki, tak, podskarbi zakonu. Dalej, tak, był wielki szpitalnik ze stolicy najwyższych, Elblągu, tak, wielki marszałek, dowódca wojsk, Królewiec, tak, Königsberg. Natomiast tak wielki szatny, magazyny, arsenały i tak dalej, Dzierzgoń. Dopiero pod nimi, pod nimi byli komturowie poszczególnych tak miejscowości i okręgów administracyjnych, tak? Czyli to właśnie była siedziba, kto był tak wielkim, wielkim, kto był komturem Dzierzgonia, był też wielkim szatnym, czyli właściwie najwyższą rangą, tak, dostojnik zakonny. Potężny zamek, zostało niewiele, tak? To całe, to całe, to cały zamek wysoki, samo centrum, właściwie tutaj dowodzenia. I teraz ta komturia dzierzgońska sięgała właściwie aż po rejony Działdowa. To były tak podłużne pasma właściwie krzyżackiej administracji. Poniżej było przedzamcze, miejsca teraz nie zostało, a z kolei tak droga na Sztum jej kiedyś nie było. To jest późniejszy przekop powiększony i tam był mostek do kolejnego wzgórza, gdzie było kolejne przedzamcze. Też już nic nie ma, tylko pozostałe fragmenty kaplicy wmontowane w obecną kaplicę. To jest wszystko. I w latach właściwie dziewięćdziesiątych podjęto się prac archeologicznych, które odsłoniły pozostałość tej jednego skrzydła, tak? Kolejne skrzydło ciągnęło się aż tam po tą wieżyczkę ciśnień, a to z kolei jest bruk po dziedzińcu. Zamek był, tak, zamek był czteroskrzydłowy. Mniej więcej jak wjeżdżamy do zamek Malborku wysoki, nie? Ten układ. Bruk po środku w kwadracie, cztery skrzydła i tam pod kątem była, była szyja bramna.
Wjazd na zamek. I teraz trochę historii. Krzyżacy podbijając Prusy, tak, kierowali się wzdłuż ciągów rzecznych. Wiadomo, to ten tak bagienny puszcze, więc musieli mieć trakty, czyli trzymali się rzeki. I e, wpierw tak podbili, zajęli w trzynastym wieku, na samym początku, to były lata trzydzieste trzynastego wieku, e, gród pruski w Starym Dzierzgoniu. I tam założyli swoją komturię. I zdobyli go w dzień Bożego Narodzenia, więc nazwali ten gród Christburg. Tak? Później, tak, Prusowie w koalicji ze Świętopełkiem Pomorskim odbili ten gród w Starym Dzierzgoniu z rąk krzyżackich, zaatakowali po prostu taką masą, że krzyżacy tylko byli w stanie bronić jednej części grodu. I tak Świętopełk, wykorzystując ten fakt, szedł od tyłu przez wały, zajęli gród. Więc krzyżacy porzucili Stary Dzierzgoń i założyli tak kolejne umocnienie na tym właśnie wzgórzu. Czyli gdyby nowy Christburg. Tam pozostał Stary Dzierzgoń, tu jest teraz Dzierzgoń. Ten układ.